Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Redakcja Dzień Dobry TVN wysłała mnie, żebym poszukała wiosny. Wczoraj byłam na Kasprowym Wierchu i jak Państwo widzieliście, śniegu jest tam tak dużo, że wiosny nie zobaczyłam, chociaż temperatura była w sumie wiosenna, ale postanowiłam poszukać i wysilić się troszeczkę bardziej i trafiłam dosłownie do wiosny. Jesteśmy dzisiaj we wsi Wiosna w województwie świętokrzyskim, gdzie co roku mieszkańcy hucznie obchodzą pierwszy dzień wiosny.
Dorota Gardias chwilę po 8 powitała widzów Dzień Dobry TVN prosto z Wiosny w gminie Radoszyce. To była znakomita promocja dla całego regionu, bo wiosna kilkukrotnie na żywo zagościła w niedzielę na antenie ogólnopolskiej telewizji TVN, a do miejscowości przyjechały gwiazdy dużego formatu: Wojtek Łuszczykiewicz, Aleksandra Domańska, Tomasz Ciachorowski i Katarzyna Kwiatkowska.
Dzień dobry TVN w Radoszycach, w gminie Radoszyce, ale w miejscowości Wiosna. No jak to się stało, panie burmistrzu, że mamy takich zaszczytnych gości dzisiaj tutaj u nas?
Dzień dobry Państwu, witam pana redaktora. Przypomnę Państwu, że od kilku lat, od 4 stwierdziliśmy, że mamy produkt, czyli mamy wiosnę, mamy słowika, mamy jaskółkę i w związku z tym te produkty trzeba wykorzystać. Te produkty wykorzystać pod kątem promocyjnym wiosny, ale również naszej gminy. Udało się, szanowni Państwo, bo na początku była to promocja powiatowa, później ogólnowojewódzka. Kilka dni temu mieliśmy telefon od redakcji TVN-u, chcieli wspólnie z nami święcić wiosnę i tak dzisiaj razem z TVN-em święcimy z gwiazdami TVN-u. Prowadzi Dorota Gardias, nasi mieszkańcy jak zwykle dopisują i myślę, że będziemy kontynuować ten wiosenny wątek w przyszłym roku.
Mieszkańcy wspólnie z przedstawicielami gminy spowodowali, że od rana w wiośnie było bardzo radośnie, ale i smacznie. Przybyli mogli spróbować tradycyjnego radoszyckiego kugla.
Nie mogło zabraknąć kugla, którą tą potrawę regionalną też przywieźliśmy na wiosnę i częstujemy naszych mieszkańców. Przypomnę, że jest to potrawa województwa świętokrzyskiego.
Jest tutaj kilka gwiazd i z tego, co słyszeliśmy, one chyba też mówiły już burmistrzowi, że ten kugiel im smakował.
Powiedziały, że jest przepyszny, chciały przepis i chcieli z nami porozmawiać, żeby uczestniczyć przy produkcji tego kugla. Czyli nie tylko smakuje, ale podejrzewam, że będą chcieli też zrobić u siebie w domu taką potrawę regionalną.
O przepis zabiegał aktor Tomasz Ciachorowski, ale tym, który kugla zjadł najwięcej, był wokalista wideo Wojtek Łuszczykiewicz.
Smakowało wyśmienicie. Panie przemiłe poinstruowały mnie, że należy poprzeć tę potrawę czasami napojem O cierpkim smaku, zatem będę musiał zostać chwilę dłużej, <laughs> żeby sprawdzić, przynajmniej do wieczora.
Muzyk z gminą Radoszyce ma dobre wspomnienia, a wiążą się one ze Zbychem Grabowskim pochodzącym z tego miejsca, który w 2017 roku w Idolu śpiewał słynne Orki z Majorki. Wtedy Łuszczykiewicz był jurorem w tym muzycznym show.
Zakładając, że program telewizyjny powinien opierać się na pewną ilość pozytywnych świrów, on spełnił wszystkie wymagania z nawiązką, więc biorąc pod uwagę tutaj ilość pozytywnej energii, którą widzę za plecami, nie dziwię się i wiem, skąd to się wzięło.
Pozdrawiamy Zbycha tutaj z jego gminy, bo on pewnie...
Pozdrawiamy Zbycha i jego orki.
Mieszkańcy wiosny okazali się niezwykle gościnni. Andrzej Ślifierz przygotował grillowy poczęstunek dla ekipy telewizyjnej, a sołtys miejscowości Stanisław Słowik wspólnie z paniami mieszkającymi w wiośnie przygotowywał bardzo okazałą marzannę. Była ona ekologiczna, bo głównie ze słomy, ale też by nie zanieczyszczać środowiska, tym razem zrezygnowano z topienia jej w pobliskiej rzece Czarnej. Gwiazdy telewizji i sceny, które przyjechały do wiosny, wcielały się w rolę prezenterów pogody, ale przede wszystkim nikomu nie odmawiały wspólnego zdjęcia czy też chwili rozmowy. W wiośnie na niedzielne powitanie wiosny zorganizowano poranny minifestyn. Nie zabrakło animacji dla dzieci, stoiska z rękodziełem i oczywiście pysznego poczęstunku. Mieszkańcy mają nadzieję, że taki telewizyjny sposób powitania wiosny będzie już tradycją tego miejsca. Ekipę Dzień Dobry TVN zaproszono już na przyszłoroczne witanie tej radosnej pory roku.